Czym dla Ciebie jest Muzeum Śląskie?
Muzeum Śląskie jest dla mnie pierwszym muzeum, które odwiedziłam, pierwszym wspomnieniem muzealnym, jakie mam. I pamiętam, że wszystkie obrazy wisiały na tyle wysoko nade mną, że ich nie widziałam. To jedno z najwcześniejszych wspomnień z dzieciństwa. Mogłam mieć 3, 2, 3, niecałe 4, jakoś tak.
Twój pierwszy kontakt ze sztuką?
Nie pamiętam, dlatego że przyszłam na świat w domu, który był wytapetowany obrazami, w związku z czym pewnie pierwszy kontakt ze sztuką był wtedy, kiedy rodzice przynieśli mnie ze szpitala po urodzeniu.
Co daje Ci obcowanie ze sztuką?
Życie. Dla mnie to jest jedno. Gaetano de Gaeta miał takie zdanie, które bardzo lubię, że kiedy sztuka karmi się życiem, to życie staje się sztuką. I w pewnym momencie zatraca się granica między jednym a drugim. Brzmi to koszmarnie egzaltowanie, ale tak naprawdę jest. No, żyję ze sztuki, żyję sztuką, jestem nią otoczona, kocham ją, potrzebuję ją i mam nadzieję, potrzebuję jej i mam nadzieję, że ją też uprawiam.
Jak powinno wyglądać idealne muzeum?
Tolerancyjne. Czyli miejsce, gdzie jedynym kryterium dotyczącym sztuki jest jej jakość, a nie czas, kiedy ta sztuka powstała, nie gust, nie moda. To jest dla mnie chyba najlepsze muzeum.
Twoje najśmielsze marzenie jako scenografa to?
Ojejku, jest ich bardzo dużo, ale to pierwsze marzenie to jest, że bardzo bym chciała usłyszeć od teatru, w którym przyjdzie mi pracować, od producenta bądź dyrektora, może pani zrobić wszystko, co pani chce.
Twoje największe dotąd wyzwanie w pracy scenografa to?
Mam dwa. Proszę wybrać odpowiedź, która wam będzie bardziej pasowała do formatu zdarzenia. Mianowicie praca w operze, ponieważ jestem osobą głuchą, znaczy nie słyszę uszami, tylko słyszę sercem.
I to było ogromne wyzwanie. Drugim wyzwaniem był powrót do przerwanych prób po śmierci mojego taty. Znaczy to była samo Sierra, to ja miałam wrażenie, że to się nie dzieje. Miałam znaczy ja wszystkich zawsze traktuję w miarę porówno, w związku z czym ja nie dzieliłam na solistów, chór, balet, że ktoś jest bardziej znany, ktoś mniej znany, ktoś ma więcej do zaśpiewania, ktoś mniej. Ja miałam, w związku z tym miałam 273 aktorów i wszystkich próbowałam omawiać w trakcie tego. Działo to w Poznaniu, oni wszyscy byli naraz na scenie, to była cyganeria. I ja napisałam listy do każdej postaci, każdą z postaci omawiałam i się orientowałam, że marnuję próby na rzeczy, które dla nich są, wszyscy chcieli zacząć śpiewać, a ja mówiłam o sensie tego, co śpiewam. Niesamowite to było. Cudowne zdarzenie, potworne, koszmarne. Wszystkie epitety pasują do tego zdarzenia. Praca trwała 6 tygodni, najkrócej ile można pracować nad spektaklem. Ja zawsze pracuję 3 miesiące. I gdybym, no wtedy miałam wrażenie, że alkoholizm jest jedynym rozwiązaniem. Byłam bliska. Potworne, wspaniałe, ale wspominam to jako, że w pewnym momencie wiedziałam, że ja po prostu nie powinnam tego robić, bo różnica między teatrem a operą jest jednak ogromna, a ja za wszelką cenę z opery próbowałam zrobić teatr.
Gdyby nie teatr, to co?
Byłabym archeologiem. Było to zawsze moim ogromnym marzeniem i zanim poszłam na pierwsze studia na historię sztuki, długo wahałam się nad tą archeologią, bo to wydaje mi się, że to jest jedna z tych rzeczy, które mają największy sens.
Czy praca jest pasją?
Absolutną. To jest tak połączone, że ja mam w ogóle, ja słowa praca używam dlatego, że wszyscy używają słowa praca i że wiadomo, że jak idę do teatru, to idę do pracy. Natomiast to nie jest praca, to jest, jak już wcześniej mówiłam, życie.
Jak będzie wyglądało muzeum przyszłości?
Myślę, że jeżeli muzea czy galerie będą dalej miejscami, gdzie ludzie spotykają się ze sztuką, to albo znajdziemy jakiś sposób na technologię, albo jej zaczniemy jakoś inaczej używać, dlatego że to, co jest najważniejsze w sztuce, co jest jej podstawą, to człowiek, który ją stworzył, jego wyobraźnia, jego wiara, jego warsztat, jego pasja, jego lęk.
Bo sztuka jest tą przestrzenią człowieczeństwa, która zawiera w sobie wszystko i katalizuje wszystko, która jest najbardziej naturalnym odruchem człowieka, a z drugiej strony najmniej naturalnym. Jeżeli nas zastąpi w tym maszyna, to pewnie wykona coś wyśmienicie, ale nie będzie to sztuka, tylko wyśmienicie wykonany przedmiot. Więc ja mam nadzieję, że w pewnym momencie zatrzymamy się, my wszyscy, zatrzymamy się w tym zachłystywaniu się technologią i postępem, a wrócimy do tego, co najwspanialsze, czyli do człowieczeństwa. Mam nadzieję, że to chwilowe. To znaczy, niech nam to pomaga, ale niech nas to nie zastępuje. Wyobrażasz sobie sztucznego aktora? Czyli, że patrzysz na istotę, która nie czuje, tylko symuluje, że czuje? To jest właśnie najbardziej wstrząsające, jak się na nich patrzy, że wiesz, że im się to dzieje. To jest niesamowite. Jak patrzysz na fenomenalnie namalowany obraz, to wiesz, ile ktoś czasu musiał poświęcić, żeby się nauczyć fenomenalnie. My cały czas patrząc, zachwycając się sztuką, zachwycamy się drugim człowiekiem. Dlatego wydaje mi się, że niemożliwe jest, żeby nas zastąpiła technologia. Wyobrażasz sobie bezczelną maszynę? Ale to jest zawsze naśladowanie. To jest zawsze to, tak jak wiesz, rozmawiamy z aktorami, to znaczy jaka jest różnica między graniem a udawaniem. Podstawowa. Aktor nie udaje, aktor gra. W związku z czym wykreowuje coś, ale i czuje. To samo jest z malowaniem. Dlatego tak oburzające są te dzieła sztuki, kiedy widzisz, że to jest nie stworzone, tylko wykalkulowane, że robione jest pod publikę, bo w tym momencie to już jest prostytucja, a nie sztuka. A czy maszyna się może sprostytuować? Nie wiem tego.
Co jest najważniejsze w pracy scenografa teatralnego?
Podstawą teatru jest wiara, miłość i szacunek do drugiego człowieka, do swojego współpracownika, do sceny, do słowa, do muzyki, do obrazu, do widza, do portiera, do pana parkingowego. Jeżeli ci czegoś z tego brakuje, nie zajmuj się reżyserią.